Cześć, tu Gabi i Siemo z SIEMOVIEtrip. Zapraszamy Was na odcinek, w którym pokażemy Wam fajne bułgarskie miejscówki w drodze nad morzem. Ponieważ sami mieszkamy w drodze nad morze, to doszliśmy do wniosku, że pokażemy Wam alternatywę, gdzie zatrzymać się zamiast dobijać na siłę jeszcze dwie godzinki, gdzie zatrzymać się i odpocząć przed tym, jak dojedziecie w rejon Burgas, w rejon Słonecznego Brzegu. Jeżeli tam się kierujecie, na sto procent będziecie mijali miejscowość, która się nazywa Prowadia. I stamtąd jest bardzo blisko do miejsca, gdzie każdy z Was dojedzie, to znaczy nieważne, czy jedziecie osobówką, kamperem, terenówką, czy czymkolwiek innym, e, tam na pewno się odnajdziecie. I drugą alternatywną miejscówkę, tutaj już tylko dla terenówek. Zapraszamy do oglądania. To jest ostatnia miejscowość właściwie przed morzem, gdzie można się zatrzymać w normalnym sklepie, czyli na przykład w Lidlu jest tutaj też T-Market i jest Pepco, czyli można się doposażyć właśnie tutaj. Zjeżdżamy z głównej drogi, e, i wbijamy na szybkie zakupy i stąd można właśnie się udać na miejscóweczkę. Także jest to miejsce dobrze skomunikowane po drodze i e, dobrze wyposażone, bo później już cała droga nad morze to są takie małe sklepiki, w których i tak ku naszemu zaskoczeniu raczej można płacić kartą, więc jest to duża wygoda, ale ceny są dużo wyższe, także my zajeżdżamy tutaj. Jednym z plusów Bułgarii jest cena alkoholu. Na przykład mamy tutaj promkę na piwo, które jest jako takie, trzeba je pić schłodzone, ale daje radę i wychodzi niecałe lewa za sztukę, czyli jakieś dwa trzydzieści. Także mocno tanio, wino też jest super tanie. Kupujemy coś na małe ognisko, wypróbujemy, czy da się zrobić z tego grilla. Dojazd może nie do końca zachwyca, ale spokojnie każdy samochód tutaj przejedzie, także nie ma się czego bać, jest po prostu trochę wiejsko. Można sobie dolać wody, chociaż strumień nie jest może jakiś bardzo szybki, ale tutaj raczej woda będzie yy, czysta, także spoko. Tak, żebyśmy widzieli. Po tym jak zrobicie zakupy w Lidlu, T-Markecie, Pepco czy cokolwiek wybierzecie, wracacie, wyjeżdżacie z miejscowości Prowadia, po prawej stronie mijacie tanią stację benzynową, jak tankować to właśnie tam i zaraz za stacją jest wyjazd z miejscowości, pierwszą drogę skręcacie w prawo, kierujecie się na miejscowość Petrov Dol i przejeżdżając tą miejscowością znów odbijacie w prawo, jedziecie ze trzy kilometry taką powiedzmy szutrówką, żeby dotrzeć tutaj. A co tutaj mamy? Spokój, ciszę.
Mamy całkiem ładne widoki, mamy super tereny do tego, żeby sobie pojeździć rowerem górskim i mamy też miejsce na ognisko utrzymane w porządku, więc szok. Mamy nawet krzesło, które się prawie nie rozwala, można sobie skorzystać, jeśli Wam brakuje krzeseł kempingowych. No jest tu po prostu cicho, pięknie, przyjemnie i nie jest to miejsce uczęszczane kempingowo. Tutaj ludzie raczej e, przychodzą i siadają po to, żeby wypasać swoje zwierzęta, więc nie macie się co obawiać, że będzie tutaj tłoczno. Zresztą mamy lipiec, mamy wakacje i nie ma tutaj nikogo, co jest fajnym świadectwem, że można tu przyjechać i sobie się spokojnie wychillować. A czemu warto akurat tutaj przyjechać? Otóż po pierwsze macie prosty dojazd, jesteście już niedaleko morza, więc jutro jak sobie wstaniecie, to dojedziecie szybko i będziecie mieli cały dzień na plażing, a jednak macie tutaj trochę inny krajobraz niż ten, który Was czeka nad morzem. Są tu fajne pagórki i widoki i znajdujecie się bardzo blisko osady Owecz. Osada Owecz znajduje się w Prowadii, to jest historycznie znaczące, fajne miejsce, wiąże się tutaj, tak naprawdę to jest chyba najstarsza osada w Bułgarii, albo druga najstarsza. Co czytam różne źródła, to te informacje się różnią, więc nie będę o tym zaświadczać, natomiast są to przepiękne tereny do spacerowania. Prowadia jest umiejscowionym miastem w taki sposób, że znajduje się pomiędzy skałami, więc piękne widokowe miejsca i uwaga, nie ma tam turystów. Dlaczego? Właśnie dlatego, że znajdujemy się dosyć blisko morza, ale nie nad morzem, nikt tutaj nie przyjeżdża i mamy ciszę, spokój. Tutaj dojeżdżacie właściwie po drodze, no od Prowadii zawracacie z dziesięć minut drogi i jesteście na miejscu, natomiast druga miejscówka, do której Was zabieramy, jest już oddalona ze dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilometrów od tej trasy. Natomiast jeżeli macie auto cztery na cztery i macie chwilę czasu, to warto ten czas poświęcić, żeby właśnie tam się wybrać, bo tam z kolei jest dużo bardziej widokowo. Tutaj macie cień, spokój, ciszę i całkiem fajną okolicę plus atrakcje do zwiedzenia. Tam macie po prostu chill i relaks na dziko z fajnym dojazdem. Ale jesteśmy w dupie, pojechaliśmy w miejsce, które widzieliśmy, że musi być przepiękne i wyznaczyliśmy trasę na Goglu. Jedziemy, jedziemy, jedziemy już dłuższy czas przez taką, powiedzmy, no szutrową, prawie asfaltową, dziurawą drogę i prawie jesteśmy u celu, a tam i w ten sposób przejazdu nie ma. Szukamy drugiej miejscówy na nocleg.
Akurat na przepiękny koniec dnia dojechaliśmy do miejsca numer dwa, które proponujemy Wam w drodze nad morzem. E, widoki są przepiękne, więc jak najbardziej warto tutaj zajechać. Znajdujemy się bardzo blisko miejscowości Awren i właśnie od strony tej miejscowości trzeba tutaj dojeżdżać. Koordynaty zostawiam Wam w opisie tego odcinka, bo trudno jest wytłumaczyć, jak tutaj dojechać, szczególnie że Google Maps prowadzi inaczej i w związku z tym, że prowadzi inaczej, to my musieliśmy, e, najpierw podjechaliśmy z jednej strony, tam droga była zamknięta, jak Wam zresztą pokazywałam, i dopiero e, po czasie tutaj udało się dostać. Jest przepięknie i zapewniam Was, że nie jest to uczęszczana miejscówka. Tutaj wszystko wygląda naprawdę dziko, co znaczy, że nie jest to typowe miejsce kempingowe, a widoki są niesamowite. Miejscówka na samym klifie z widokiem na piękny zachód słońca. Przestrzeń jest ogromna, myślę, że w dół jakbyśmy już chcieli spadać, to z pięćdziesiąt metrów spokojnie. Aż boję się podejść do krawędzi, pewnie prawie mnie nie widać w kadrze, bo odeszłam kawałek. Ale widoki są fantastyczne, naprawdę wyczailiśmy taką miejscówę, e, że musicie tu wpaść, jak już będziecie w okolicy, to zachęcamy na maksa. Przepięknie tutaj jest. Bułgaria jest piękna, naprawdę, potrafi być przepiękna. A tymczasem będziemy przystępowali do tego, żeby e, zjeść jakąś kolację i w związku z naszą wizytą w Lidlu, co już wspominałam w samym Lidlu, e, wyposażyliśmy się w wiaderko, które ma być barbecue, ale e, doszliśmy do wniosku, że spróbujemy ciach, spróbujemy, żeby to wiaderko zostało naszym przenośnym paleniskiem. Zapłaciliśmy za to jakieś piętnaście lewa, czyli powiedzmy trzydzieści pięć złotych. I postaramy się zrobić z tego alternatywę dla palenisk, takich, które, nie wiem, na targach w Bad Kissingen i tak dalej możecie pewnie obserwować, a może nawet kupujecie i to jest po minimum paręset euro. Oczywiście nie ma gwarancji, że się sprawdzi, ale mamy chęć, żeby spróbować, zresztą nie zaszkodzi, najwyżej będziemy mieli śmiesznego grilla przenośnego.
A, wygląda to tak, że w środku jest wkład z solidnego kawałka stali. Jakoś to się nazywa, ale nie wiem. To jest taka tylko obudowa na żar. Są nóżki. Hop, hop. No i na to jest oczywiście jeszcze nakładka grillowa.
Naczytaliśmy się o tym, że Toyota four runner ma doskonałe fotele te przednie do tego, żeby je rozłożyć praktycznie na leżąco i spać na nich, więc postanowiliśmy to wypróbować. W pierwszej chwili nawet po prostu na wyczucie nie wydaje nam się to taki genialny pomysł, no bo umówmy się, na przednim fotelu spać to raczej nie może być jakieś super wygodne, ale postanowiliśmy, że wszystkiego musimy spróbować, więc spróbujemy, damy Wam znać. Testujemy sobie różne możliwości i okaże się, jak to będzie, ale tak, na pewno miejsca mamy dużo, tylko kwestia ułożenia się, żeby to było wszystko wygodne i fajne. Zobaczymy. Czy faktycznie było wygodnie? Raczej tak. Może nie na tyle, że mogłabym tak spędzić dwa tygodnie, ale spaliśmy spokojnie całą noc, gdzieś tam do ósmej rano. Akurat słońce nas aż tak bardzo nie przypiekło, bo też znajdujemy się w miejscu, w którym jest wiatr, więc po prostu dało się oddychać. Całkiem, całkiem się to sprawdziło, no a przede wszystkim super się budzisz, ledwo przy... otwierasz tylko oko i masz takie widoczki. Więc to fajnie robi robotę, a przykrywaliśmy się dzisiaj materacami, ponieważ e, zapomnieliśmy kocy. Więc zrobiliśmy sobie po prostu jakiekolwiek kołderki i też dały radę. Także jak się chce, to się da po prostu z czymkolwiek, gdziekolwiek. No i okazuje się, że wiaderko z Lidla, które służy jako palenisko za trzydzieści pięć złotych, zdało egzamin. Fajnie się siedziało przy ognisku. Sam materiał nie wygląda na taki, który by się miał zużyć po dwóch, trzech ogniskach. Oczywiście zobaczymy i w razie czego damy znać, że jednak nie polecamy, ale na ten moment jak najbardziej. Uważamy, że cwany sposób na małe ognisko. Nie obyło się bez przypałów. Włączamy silnik, żeby już stąd odjechać. Zapłon się włącza, a potem tylko słychać takie cyk, cyk, cyk. To nawet nie jest próba odpalenia, tylko jakby jakiś problem z przekazywaniem elektryki.
Skąd to było bezpiecznie wywiniemy tu? Sytuacja jest taka, że prawdopodobnie mamy rozładowany akumulator, ale mamy y, ładowanie alternatora y, EcoFlow Charger osiemset watów i mamy EcoFlowa. Jest to tam z tyłu wszystko podpięte. Nie wiem, czy widać, nie widać. W każdym razie zainstalowałem apkę i teraz pokazuje mi, że na wyjściu z mojego EcoFlowa jest osiemset watów. Czyli może faktycznie ładuje.
Słyszycie ten fantastyczny dźwięk? To dźwięk odpalonego silnika. No zajebisty jest ten EcoFlow. Czekaliśmy z pięć minut, żeby zadziałało. I tu już się pokazuje, że jest ok. I na radiu się pokazuje, że jest ok. Fuh, jedziemy.
EcoFlow rządzi i ładowarka z alternatora rządzi razy tysiąc.
Dzięki, że nas oglądaliście. Do zobaczenia. Gdybyście mieli jakieś pytania, wątpliwości, jeżeli tylko będziemy potrafili pomóc, to pomożemy. Także piszcie do nas, dajcie znać, e, czego potrzebujecie, czego szukacie, a postaramy się pomóc. Pomóc. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, nara.